So there was this D J who was like kicking off. I don't know what he was doing, but it was sick, man. Like, he was like hands in the air. And then this cat walked in, you know, not like a cat, like a feline cat, like a real, like, you know, like, you know what I'm saying, dog, like cats and dogs. It was raining. It wasn't raining, we were raving. And I don't know whether he was really saying it. And all he kept saying was eat, sleep, rave, repeat, eat, sleep, rave, repeat, eat, sleep, rave, repeat, eat, sleep, rave, repeat.
Hej siemano, z tej strony Daniel. Dzisiaj zagramy w grę Agario. Zaraz wpiszę nick i możemy zaczynać. To nie wiem, nazwijmy się Daniel, hashtag, nie wiem, hashtag X P, albo samo Daniel. O, może tak być. Zaczynamy. O, jesteśmy taką malutką kuleczką. Dzisiaj spróbujemy być na pierwszym miejscu. Podbijamy serwer. Nie wiem, czy to się uda, ale raczej nie. Bo aż taki dobry to ja nie jestem w to. Raz byłem na drugim. Raz, ale to na chwilę. Jak chcecie, żebym z wami na-, pograł w Agario, no to... Dobra, no umarłem niestety. Zdarza się. No to ciśniemy. Ja coś czuję, że to będzie ta runda. Coś czuję. Jakiś tam Chińcz-, Chińczyk nas goni. A tego nie chcemy, żeby nas zjadł. A czy wy gracie w Agario? No jak grać? No. No i to są właśnie tacy. Nawet na małe kulki. Wyszczelą, żeby tylko tam, nie wiem, te dwadzieścia cztery zjeść te masy. To jest takie bez sensu. O, a tutaj to ja już się zagapiłem. O. O, co się zaczęło? Polskę zjedliśmy. Fuck.
Sojusza jakiegoś z kimś. Trzeba było mieć. No, daj się zjeść. Matko, uciekać, no. osiemnastego marca. I on to jest wielki. O, o Jezus. Ziemia. Zła ziemia? No. Piszcie w komentarzach, jakie byście chcieliście mieć gry, żeby były. Bo kiedyś może z kamerką nagram. Live'y też może będę robił, nie wiem. Oj, nie, nie, nie. O. Na razie tylko małymi kuleczkami, a później to już się zobaczy. No. Nie doleciałbym chyba. To na razie to tym się się będę... No chodź, chodź, to kurde. A mogłem ją zjeść. No. Jak tu z takimi ludźmi grać? Dobra, teraz będziemy mogli sobie zagrać nawet na Teams. I sobie wezmę, żeby mi pokazywało masę. O. Teraz już będę wiedział. Tamten się zaraz już połączy. No i to będzie ostatnia runda, jak zje to już. Czerwoni są najlepsi. No. Chodź tu, Feniks. O, tam już idą, żeby ze zjeść nas. Fuck. Trzymaj. Trzeba odbić, żeby niebiescy mieli pierwsze. No, bo na razie to jesteśmy na drugim chyba. No.
Matko, co to? No. No to jak widzicie, zjadli nas, więc siemanko ziomeczki, widzimy się w następnym odcinku.